Dzień dobry państwu, dziś będę szkalował kościół katolicki. Co? No tak, no co, ile można chwalić? Może troszkę obiektywizmu wreszcie? Samowy. Okrutnik, no. Poza tym dajcie mi troszkę fejmu, troszkę z tym prądem popłynąć. Kliknąłeś już tam? Czerwony przycisk? Biskupi, skandale, cyniki, chciwość i wszystkie te rzeczy, które oglądacie w telewizji, dobrze wiecie, że na tym kanale nie toleruje się tych rzeczy. Ale mam wrażenie, że za mało w przestrzeni publicznej mówi się o tym problemie. Ty pozwoliłeś na spanie Nice Skydan pisał do szyby Dlaczego? Chrystus z już się pro No! Abba, ojcze Tak głośno zaśpiewajcie, żeby mnie nie było słychać Ja się dał Abba, ojcze Słuchajcie, wolno klaskać I o tym moi państwo dziś zacznijmy od Z... Ze... Od HWO. Obczajcie to, pewnie znacie, no ale. Hymn wodociągów krakowskich. E... By się mogła zrodzić miłość, z tej młodości, z tej urody, by się ślubne stroje szyło, trzeba garstkę żywej wody, by nią zarana czy przemyć czarną nocą poklejona? Co wypatrzą z krańców ziemi swego męża, swoją żonę? Mam parę pytań. <coughs> Co tutaj się dzieje? Na początku była woda, czułe 2 o żeby miłość wstała z martwych do młodości, do urody, do rajskiego garden party trzeba wiecznie żywej wody. Echa! Żeby miłość wstała z martwych do młodości, do urody, do rajskiego garden party trzeba wiecznie żywej wody. Czy to jest opis poranka rajskiej Ewy, która musi się rano umyć, żeby udać się do ogrodu? Na rajskie garden party? I wędrówki bez gumiaków, po tym młodym oceanie Śladem wodno-błotnych ptaków, śladem Boga choć kochanie <tryk> Wędrówka bez gumiaków po młodym oceanie to musi być coś naprawdę wyjątkowego Chym wodociągów, o wodzie W ogóle dlaczego to jest w kościele? Ludzie! Co ci robią tutaj ci, czy to są ministranci, czy to jest ksiądz? Czy to jest rozdawanie komunii świętej? Dlaczego ci ludzie czekają? To są pracownicy wodociągu? Ja mam pytanie do wszystkich wodarzy kościelnych: Czy to jest tak, że jeżeli ja teraz przyjdę do kościoła i powiem na przykład, że jestem z zakładu gospodarki komunalnej albo z oczyszczalni ścieków, to może mogę zaśpiewać piosenkę w kościele? I jaką masz, chłopce, chłopcze, piosenkę? No spodoba się, księdzu. Na początku była kupa. Uha uh, ha ha ha. Może być inny rodzaj fekaliów. Ludzie. Czy, czy to było obszarem zainteresowania, co się dzieje w kościele i kto tam będzie o czym śpiewał? Dlaczego to zrobiliście w kościele? Gdzie są ludzie odpowiedzialni za to? A może było inaczej? Może ktoś wziął yy, na przykład tekst. Co to będą śpiewać dzisiaj u mnie w kościele? Wędrówki bez gumiaków po Młodym Oceanie, śladem wodno-błotnych ptaków, śladem Boga, choć kochanie. Na początku było H2O. No, w Biblii słowo, ale to. Czy jest jakieś wyobrażenie o działaniu internetu? Tyle osób to obejrzało już. Za onetem czułem hadwało, Podczas święta ŁMk zaśpiewała Jadwiga Jaga Wrońska. Uszanowanie, pani Jadwigo. Wokalistka i autorka piosenek przez lata związana z krakowskim kabaretem Loch Camelot. Kabaretem! To wiele wyjaśnia, ale nie wyłapałem konwencji. Sprawdźmy, co to za kabaret jest. Z drżącymi rękami wzrok drzwi za sobą zamyka. O, nareszcie sami. Ach, Zosiu, ach, Zosieńko, jak mi niewygodnie. Popatrz, jak mi odstaje. Spójrz na moje spodnie. To H2O to jest... To nie jest tak źle. Mogli czytać Fredrę, A powiecie, bo to się często pojawia, jak ten ksiądz Śmiałem się, że nie umie śpiewać. Pytasz na tę Przecież to są dobrzy ludzie! Oni nie chcieli źle! Zrobili jak potrafili! Starali się! To kurczę, mam pomysł. Może ja będę uczył dykcji organistów i księży. Wiecie dlaczego? Bo Byłam beznadziejną dykcją i mówię, bo nie zjadaj się... Ale ja się będę starał. O, albo mam pomysł: namaluję ci coś do Twojego pokoju albo do Twojego kościoła. Co ty na to? O, takie powiesimy, co? No fajne, przecież co ty chcesz? Ja jestem dobrym człowiekiem, no co, no. Nie może być takie? Ludzie. Dobra, może powiesz, że przesadzam trochę, że dywersja w Kościele Katolickim, że kolejny kato oszołem na YouTube, tutaj szkaluje. Ja szkaluję, tak? To patrzcie na to. Katechizm Kościoła yy, Katolickiego się nazywa. Zobaczcie, jak on szkaluje takie podejście. 2502 i następny. <laughs> Sztuka sakralna jest prawdziwa i piękna, gdy przez swoją formę odpowiada swojemu właściwemu powołaniu. I państwo, jakim jest ukazywanie i uwielbienie? wierze i adoracji, żeby miłość transcendentnej tajemnicy Boga trzeba wiecznie żywej, niewidzialnego, najwyższego piękna, prawdy przez duże P i miłości przez duże M. Co Prawdziwa sztuka sakralna prowadzi człowieka do adoracji, słuchajcie, wolno plaskać. modlitwy i miłowania Boga Stwórcy i Zbawiciela Świętego i Uświęcającego. Biskupi powinni więc sami lub upoważniając innych czuwać nad popieraniem dawnej i nowej sztuki sakralnej we wszystkich formach i z taką samą religijną troską usuwać z liturgii i budownictwa sakralnego to wszystko, co nie jest zgodne z prawdą wiary i autentycznym pięknem sztuki sakralnej? Żegnajcie przyjaciele nasze ścieżki był. wszystkich won! Więc apel do błyskupów duchowych i księży: nie pozwalajmy na szajs w Kościele. Proszę. Jeżeli Pan Bóg jest dla nas kimś wyjątkowym i pięknym, jeżeli Eucharystia i dom Boży jest jakimś epicentrum naszej wiary, to czy nasz zewnętrzny wyraz nie powinien chociaż pretendować? Do tego, do tej wyjątkowości i tego piękna Pana Boga. Czy to jest kontrowersyjne, co ja mówię w tej chwili, ale y, to jest zarzut do nas wszystkich, nie do ciebie, konkretnie, księże Proboszczy, do ciebie, księże Wikali, czy do ciebie, zły katoliku, że coś zrobiłeś. Nie, do nas, do nas, my, my, wspólnota, rozwijamy się, ej, działamy, ej, ludzie! A wiecie co jest najlepsze? Że nie trzeba koła wymyślać na nowo. Że tutaj mamy wszystko, że mamy w piśmie świętym wszystko, w objawieniu i że mamy w ogóle wszystko w tradycji kościoła. I dlatego, moi drodzy, małe przypomnienie z historii absolutnie pigułka. Księgowiecze. Kto pamięta? Na nikt. Tam kościół był największym mecenatem sztuki. Kulturę tworzyło się na klasztorach, a sztuka miała chwalić Boga. Chorał gregoriański, ten niedługosłowy śpiew liturgiczny, wiecie, gdzie się rozwijał? W klasztorach. Opasto w Klinii, 910. Miejsce, dzięki któremu nastąpił rozkwit sztuki w Europie. Dekoracje w Klinii tworzyli najwybitniejsi rzeźbiarze świata, których zatrudniali kto? Dokładnie. Duchowni. Gotyk. Wiecie, czym się zajmowali biskupi? Rozmawiali o polityce. Nie. Fundowali najpiękniejsze katedry świata, których aż kipiało od piękna. To tam rzeźby rozwijały się, sztuka znalazła miejsce wytchnienia i rozwoju. Katedry były centrum rozwoju nauki, sztuki, muzyki. Notre Dame, kojarzycie? Ten dzwonnik. No to tam właśnie istniała szkoła reformatorów, najważniejsza na świecie. Ta, która miała wpływ na bezpośrednie w ogóle losy muzyki, w ogóle. Renesans. Papież Mikołaj V sprawia, że Rzym jest najważniejszym, Punktem sztuki sakralnej, chrześcijańskiej, katolickiej na świecie. Oddziałowuje ta sztuka na całą Europę. Leon Bartista, Alberti, De Dolci, Signorelli, Botticelli, Di Betto. to ich właśnie najwybitniejszych artystów świata zatrudnia kościół i powstają tak epickie dzieła, przestrzenie jak kaplica sekstyńska. Seksus IV, czy wspomniałem? Mecenas i sztuki tamtych czasów. Do wygooglania więcej. Juliusz II. Zatrudnia Donato Bramante, Michała Anioła, i Rafaela Santi, takiej najwybitniejszej trójki tamtych czasów. To tak jakbyśmy dziś wzięli, nie wiem, Morikone, Tarkowskiego i Tolkiena. I wszystkich Kościół by finansował, wspierał i mówił: Ej, mamy dla Was robotę świetną, chwalcie Pana Boga przez sztukę. O, to był poziom aspiracji Kościoła przez wieki. Leon X zatrudniał muzyków i śpiewaków, inwestował w dzieła sztuki i literatury, założył drukarnię, odnowił Uniwersytet Rzymski. I można dalej opowiadać o baroku, o działaniach w czasach kontrreformacji, gdzie sztuka była orężem, żeby tych reformatorów, a właściwie wiernych do kontrreformacji zbliżyć i żeby nie szli za tymi lutrami i tak dalej. Sposób na odzyskiwanie wiernych kardynał Farnes, który wprowadził do Rzymu Tycjana i Francesco Maria del Monte, który opiekował się Caravaggio, on między innymi się nim opiekował. I można nieskończenie opowiadać o kościele katolickim, które fundował niezliczone dzieła sztuki. Wspierał najwybitniejszych artystów, a sam kościół był ośrodkiem i w ogóle punktem rozwoju najwybitniejszych dzieł w ogóle ludzkości. I nie przesadzam mówiąc. Kościół był ośrodkiem piękna na świecie. Ja mam pytanie w związku z tym. komu to przeszkadzało? Absolutnie to, co, tym, co powiedziałem, jest jakiś tam, powiecie, populizm, czy nie wiem, inne potrzeby, to były inne czasy, inne metody. Absolutnie tak, w ogóle nie chodzi mi, żeby teraz w ogóle zrobić kopiuj, i wklej i przenieść tamte czasy i tamte metody działania kościoła do dziś. Nie, to nie da się w ogóle i absolutnie nie, ale fakt, że piękno jest zupełnie poza kościołem, że y, kościół odpuścił zupełnie tę sprawę wspierania sztuki, y, dbania o sztukę, dbania o piękno w kościele, to to jest y, nasze grube zaniedbanie, mam wrażenie, i wyrzut sumienia. Dobra, ale koniec tego narzekania. Znacie mnie, wiecie, że ja nie lubię tak zostawić, że o, jaka jest bieda, jakie jest narzekanie, zły świat na słob. Pokażmy teraz gdzieś dobrze, bo jest i dzieje się coraz więcej w tym temacie i mówię wam, będzie się jeszcze działo. Coś, co się wydarzyło ostatnio na początku sierpnia, to jest festiwal, o którym wiele razy wam mówiłem, nazywa się Festiwal Muzyka Divina. A tak, wiemy, Tomek, no teraz mamy się zachwycać muzyką klasyczną, muzyką sakralną i trudną i, i to nam odmieni życie i dotkniemy piękna i be, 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 be. Nie, ludzie. Nie chodzi absolutnie o to, że teraz wszyscy mamy chodzić na koncerty muzyki sakralnej i dawnej, i w ogóle kto wejdzie i się zachwyci, ten super walczy o piękno i dobro, a kto nie, no to o, sorry, w ogóle nie nadajesz się, nie, wykluczamy cię z gry. To jest tylko jedna z inicjatyw. Chcę o tym powiedzieć z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że jest to po prostu piękny festiwal. W tradycji nie chodzi o oddawanie czci popiołom powiedział Lukas Henning, stały artysta i bywalec festiwalu Muzyka Divina. I to jest cytat, który idealnie syntetyzuje to, o co chodzi w tym festiwalu. Umiłowanie tradycji w muzyce i sztuce, ale nie tradycji jako czegoś, co już odeszło, co jest umarłe, co jest reliktem przeszłości, tylko coś, co jest wiecznie żywe, co jest napełnione duchem, co warto kultywować. I wciąż odnawiać na nowo i na nowo. To robi Festiwal Muzyka Divina. Bro! Ja długo mógłbym się rozwodzić nad różnymi koncertami, które tam się odbyły, ale chciałem wam opowiedzieć tylko o jednym. Uzorika. Śpiew liturgiczny i poetycki dawnej Rusi w wykonaniu pięciu kobiet z Moskwy. Ja wiem jak to brzmi i też jak to tylko usłyszałem, stwierdziłem ojejku, co ja w ogóle robię, po co ja tam idę, to będzie w ogóle dla mnie jakaś totalnie męczarnia, to będzie za ciężkie, ja nic nie zrozumiem. I wiecie co? Tak było przez pierwsze 15 minut. To było moje, nie wiem, zmaganie się z, z samym sobą, że nudne, że ciężkie, że w ogóle nie, moje ucho jest nieprzystosowane do tego, ale wiecie co się działo później? Po przebnięciu tych w ogóle kilkunastu minut jakby z jakichś powodów po prostu uznałem, że to jest po prostu naj, najlepsze miejsce, w którym byłem. Jeśli chodzi o koncerty, że w ogóle to było ta muzyka, ten duch, który się tam unosił, dotknął jakichś takich momentów, takich fragmentów we mnie, których w ogóle nigdy w życiu nie poczułem. I ja naprawdę nie potrafię inaczej o tym opowiedzieć. I brakuje mi epitetów zachwytu i w ogóle podziwu dla tego, co tam się wydarzyło. Rewelacja. Po prostu brakuje słów. Drugi powód, dlaczego wspominamy o tym festiwalu w kontekście mecenatu sztuki, to jest doskonałe połączenie współpracy Kościoła Duchownych z Katolikami Świeckimi. Współpraca Fundacji Incanto, dyrektora Łukasza Serwińskiego, jego małżonki Marty, pracowników Fundacji, wolontariuszy festiwalu oraz przede wszystkim patronów, którzy stworzyli a właściwie współtworzyli ten festiwal. Dla mnie to jest właśnie model, do którego moglibyśmy dążyć: wspierania sztuki. Kościół i świeccy ujednoczą się wokół piękna i tworzą je na chwałę Pana. Ja po prostu bardzo wierzę, że to jest sfera zaniedbana, w której jeszcze bardzo dużo dobrego się wydarzy w najbliższym czasie. Ja wierzę, że dzięki temu odzyskamy wielu wiernych, tak jak to było w historii Kościoła. Żeby ten Kościół żył, żeby był piękny i żeby to piękno właśnie opisywało, pokazywało to, jaki jest piękny Pan Bóg. Rzeczywiście. Kto ma takie marzenie, żeby piękno wróciło na łono kościoła, niech wspiera może Festiwal Muzyka Dywina, może inne inicjatywy, na tyle, na ile może, na tyle, na ile potrafi. Czy przez wolontariat, czy przez środki finansowe, czy przez osobisty, jakikolwiek inny udział. Wierzę, że to jest rzecz do zrobienia w naszym kościele. I jedna jeszcze, chyba najważniejsza rzecz w tym wszystkim, żebyśmy oddali to wszystko Panu Bogu, bo. To ma być realizowanie jego marzeń, a nie naszych marzeń. Więc ym, na pewno modlitwa i oddanie sztuki i piękna w kościele jemu i jego aspiracjom i jego planom to jest najlepszy pomysł. No to módlmy się koniecznie. Została nam aż modlitwa. Pamiętajcie, trzymajcie się. Cześć.